O! Już jest! Cześć, co tam?
Cześć! Jasper Dunlop do kapitana i niebezpiecznego!
Dlaczego nosisz krawat?
To mój pierwszy dzień w pracy i chcę zrobić dobre wrażenie.
Zdejmij krawat.
Mój krawat? Wow! Zaplecze!
Aha. Teraz... Nie bój się.
Gościu, to nie mój pierwszy raz w windzie.
<laughs> Ta, spoko. Hej, mam go.
Cześć, szefie!
Dzień dobry, Jasper.
Wie pan, co noszę?
Głupi krawat?
Nie. Co noszę tutaj?
Dobra.
Wiesz, synu, ja nie chcę wiedzieć.
Majtasy z kapitanem!
Henryk?
To włóż majtki do spodni, on czuje się niezręcznie.
Proszę. A tu jest paragon.
Dziękuję.
Niech pani służy to łóżko wodne.
Będzie. Moim kotom też.
Pomóc pani je zanieść do samochodu?
Proszę.
Już biorę.
Ale ciężki.
Cóż, w środku jest używana woda.
<laughs> Jesteś uprzejmy.
O, a pani taka miła.
<laughs> Przestań.
To prawdziwe?
Co?
Kolczyki.
O, tak, tak.
Hej, Jasper! Yo, Jasper! Cześć, co tam?
Próbujemy ze ściosem wyciągnąć Charlotte z maszyny. Potrzebna nam pomoc.
Dobra, zaraz tam idę. Ja rwę cię, panna, bo jesteś taka zgrabna. Wyglądasz spoko, wpadłaś mi laska w oko. No stój!
Stój, stój, stój! No idź! Teraz leć i stój, mówię ci! O, co? Pachniesz jak kwiatek! Jesteś łupem, ja piratem! Arr!
Ja nie mogę. Ty rapujesz?
Tak?
To przestań.
Hej, ja tu pracuję. Musisz być dla mnie miła.
Nie, przyszłam tu jako klientka, więc ty musisz być dla mnie miły.
Nie?
Klient ma zawsze rację!
Tak mam.
Ej, spóźnimy się.
Ale na co?
Na urodziny do koleżanki. Pomóż nam wybrać prezent, dobra?
Czy lubi psy?
Tak.
To jest szkielet psa. Hał! Hał, hał! Szukamy dalej.
Hej! Czy to jest rybiata?
Uuu, super! Ile za tę rybiatę?
Zobaczę.
Nie obchodzi nas, jaką ma płeć.
Szukam nalepki z ceną. I nigdzie jej nie ma.
No to jest za darmo!
Ej, nie powiedziałem, że możesz!
Klient ma zawsze rację!
Racja. Możesz ją wziąć.
To Jasper na górze. Ej, Jasper, co tam?
Przyszło dwóch gości z hyclowni i pytają o jakieś zombie.
O, ta.
Ta, Jasper, zombosy są w środku tej rybiaty.
O, sprzedałem rybiatę.
Dobra, to daj ją kolesiom. Sprzedałeś rybiatę?
Tak, i łóżko wodne.
Komu ją sprzedałeś?
Piper.
Mojej siostrze? Co?
Wiesz, co się stanie, jeśli zombosy wylecą z rybiaty?
Dobra, dobra, nie przejmuj się tym. Na pewno Piper weźmie ją do domu i schowa ją w swoim pokoju. Jak? Jak mogłeś dać mojej siostrze rybiatę pełną zabójczych os?
Nie wiedziałem, że w środku są osy!
Ale tam są! W tej rybiacie jest co najmniej 50 zombos!
Dobrze! Wrzeszczenie na Jaspera nam nie pomoże.
Dziękuję.
Masz pojęcie, jak niebezpieczne są te osy?
Tak. Wlatują ci do głowy przez uszy i żerują na twoim mózgu.
Nie powinieneś go wkładać.
Dobra, to... Czy moja siostra gdzieś się wybierała?
Tak.
Co?
Na urodziny jakiejś koleżanki.
O, ta, Gabi Birch!
Jaka Gabi Birch?
Koleżanka, chodź, dmuchamy gumę!
Nie, oszalałeś?
Co?
Nie możemy tam wpaść jako kapitan i niebezpieczny i powiedzieć: cześć dzieci, wpadliśmy, bo zabójcze osy wleciały wam do głów i zjedzą wam mózgi. Wszystkiego najlepszego, Gabi!
Z kim rozmawiasz? Dlaczego dziewczyny nie dają mi mówić?
Czekaj! Niech Oliver przyniesie całą bańkę budyniu. Tak, i to biegiem!
Kto to był?
Sydney!
Po co do niego dzwoniłaś?
Ponieważ on ogarnia makijaż w klubie teatralnym, więc umie robić wielkie pryszcze.
Po co nam wielkie pryszcze?
Dlatego, że ludzie lubią oglądać, jak się wyciska pryszcze. Jeśli wyciśniemy wielki pryszcz, odciągniemy widzów od Frankiniego i wtedy on nie zbierze 10 milionów, a kapitan i niebezpieczni nie będą musieli zdjąć masek. Tak? Jaki budyń wygląda jak ropa z pryszcza?
Z bananów?
Z bananów. Nie obchodzi mnie, czy będzie bezglutenowy. Przynieś mi budyń, który wygląda jak ropa.
Jesteśmy!
Mamy wszystkie rzeczy.
Szybko, dawajcie to tu.
Jesteśmy blisko!
O, rany!
Co jest?
Frankini ma 9,2 miliona oglądających jego vloga.
O! Ile wam zajmie zrobienie wielkiego pryszcza na szyi Jaspera?
Mojej?
Zależy, ile w środku ma być ropy?
Tyle, ile da się zmieścić.
No dobra, w takim razie użyjemy systemu pompowania ropy.
Aha, tak, robimy pompę do ropy.
Jaką pompę do ropy?
Ukryjemy ci za plecami wężyk i podłączymy do pryszcza. Potem użyjemy elektrycznej pompki, by z pryszcza wyleciało tyle ropy, ile chcemy.
Mądry ten mój chłopak.
No przestań, nie przy ludziach, nie?
Nie obchodzi mnie, co jeszcze leci teraz na żywo. Chcecie być tutaj, bo za kilka minut wyciśniemy temu kolesiowi pryszcz na szyi. Tak, ta malina już dojrzała.
Oh yeah.
Oh yeah.
Nie żartuję, ludzie. Jedyne, co powinniście w tej chwili oglądać, to ten tutaj koleś. Kto nas nie ogląda, ten nie zobaczy. Ulewy z pryszcza.
O mamusiu, już prawie jest 10 milionów!
Frankiniego ogląda 9,99 miliona!
Nie!
O rany! Ej! Nie oglądajcie Frankiniego! Nie widzicie tego wielkiego czad pryszcza? Wołajcie kumpli! Wow, ale się jaram, że ponad 11 milionów ludzi ogląda naszą emisję, aby zobaczyć erupcję największego pryszcza wszechczasów.
Jestem Jasper!
Gotów? Raz, dwa, trzy!
A dlaczego wyciskasz?
Ropa, ropa! <laughs> To jest śmieszne, bo ohydne.
Jak długo mam to jeszcze robić?
Trzyj szybciej.
Pośpiesz się! Wyciągnij mnie stąd! A!
I co? Jak twój tyłek?
Z klapsu. I boli.
A!
A ten lód pomaga?
Nie. Od lodu cały mi zdrętwiał.
Ach, nie mogę tego rozciąć.
Szlag, dlaczego?
Bo ten hełm jest zrobiony z neutronium i ma trzy różne termomagnatomowe zamki. Żeby go otworzyć, trzeba mieć elektroniczny klucz. A czy Drex dał ci taki elektroniczny klucz?
Ta, jasne, jest w kieszeni, czekaj. Nie! Nie dał mi elektronicznego klucza! Słuchaj, jeśli nie możesz rozciąć hełmu, to chociaż zdejmij mi z rąk tę ożlepkową pułapkę.
O! Ja ją zdejmę!
Co on robi?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, czekaj, czekaj.
Jasper, nie
Jasper? Czy ty do mnie strzeliłeś? Synu, zadałem pytanie! Co robisz?
Teraz jeszcze raz.
Pytam się, czy ty strzeliłeś do mnie?
Tak, bo jesteś niezniszczalny. I proszę, ręce masz wolne.
Masz rację, teraz mogę gestykulować, o tak! Marsz na górę!
Tak jest.
Może powinieneś się przespać?
Przespać! Drex grasuje, a ja muszę zdjąć z głowy to świństwo! Póki co jestem do niczego.
O, czyli Henryk musi pokonać Drexa.
Ej! Drzwi się otwiera, zanim się przez nie wejdzie!
Gdzie on jest?
<gasps> Tu Drex!
Gdzie jest kapitan?
Kapitan? O, raju. Hej! Jak ci leci? To jak? Znajdziemy ci coś?
Hej, hej!
To alarm.
Mamy problem w składzie rupieci.
Co się dzieje? Nic mi nie jest.
Wiem, że Ray Manchester jest właścicielem, więc gdzie jest kapitan?
Co się dzieje? Dobra.
Gdzie jest kryjówka?
Zaraz ci powiem gdzie!
Więc mówisz, że szukasz kryjówki?
Nie mów mu!
Powiem mu! Wiesz, że mu powie!
Weź!
Gdzie jest kryjówka?
A, ona jest w Swellview Park.
Tak, Jasper!
Dzielny chłop, Jazz! Czasem skracam mu imię. Do Jazz.
Gdzie jestem?
Gdzie w Swellview Park?
Na placu zabaw. Tuż pod tą... pod wirówką. Wie pan, gdzie to?
Pod wirówką?
Dobra, idziesz tam ze mną.
Dlaczego?
Żeby mi pokazać to miejsce.
Czekaj! Mój mazaniec! Nie!
Wyłącz to.
Jest bardzo niedobrze.
No, dzieci, jako psycholog dziecięcy pomogę wam przezwyciężyć strach przed placem zabaw. Tomas! Jedynym sposobem na przezwyciężenie strachu jest zmierzenie się z nim.
Możemy iść do domu?
Nie. Ja i wasi rodzice pójdziemy do burgerowni i zjemy sobie małe co nieco, a wy zostaniecie tutaj i przekonacie się, że nie ma się co bać placu zabaw. Idziemy, rodzice.
Gdzie to jest?
No tutaj!
Gdzie jest kryjówka? Pokaż mi!
Kryjówka jest pod tą wirówką, z kilometr pod ziemią. Pa!
Hej! Jak tam się wchodzi?
No, trzeba zakręcić jak ten... Jak zamek w sejfie.
Dobra. Otwieraj to.
A, dobra. Najpierw to się kręci w tę stronę. 25 razy. Raz. Dwa. Trzy.
A wy na co się gapicie?
23. I 24.
Hej, 25!
Jesteś pewny? Może zacznę liczyć <laughs> od początku? 1.
Nie lubię cię!
Ale jestem taki miły!
I myślę, że kryjówki wcale tutaj nie ma. Myślę, że mnie okłamujesz.
Nie! Ja nie kłamię! Ja kocham prawdę! Prawda to moja dziewczyna i jesteśmy sobie wierni!
Żarty sobie stroisz?
Nie! Kiedy opowiadam dowcip, nikt się nie śmieje, z wyjątkiem babci, która nie pamięta, kim jestem!
Kiedy walnę cię tą piąchą w mózg, też zapomnisz, kim jesteś.
A kuku!
Wow, niebezpieczny! Powaliłeś Drexa!
Aha.
O, już się podnosi.
Ta, lepiej uciekaj.
Jasne.
No.
No.
Gdzie twój starszy braciszek, kapitanie?
Pewnie z twoją starszą siostrą. O, jeśli się do was przyłączę, to wiesz, jak na mnie spojrzy.
No jak?
A macie ochotę zagrać w zbijanego, czy będziecie się tu całować?
Jesteśmy przyjaciółmi!
O, jesteśmy przyjaciółmi! Jestem Henryk Hart i mam mnóstwo przyjaciół!
Dobra. Idziemy zbijać.
Ta! <laughs> Dawaj, jazda!
Nareszcie!
Dawaj, jazda!
Ej, przepuść mnie!